Specjaliści od zdrowia układu trawiennego szacują, że 70% osób powyżej 50 roku życia nosi w sobie nawet do 2 kg nagromadzonych resztek jelitowych. Dokładnie tak, 2 kg toksycznej materii, która może w tej chwili szkodzić Twojemu zdrowiu. To są resztki, które dosłownie przyklejają się do ścianek Twoich jelit przez lata, a czasem nawet dekady, uwalniając toksyny bezpośrednio do Twojego krwiobiegu. Dobra wiadomość, prosta domowa mieszanka może usunąć te resztki w zaledwie 5 nocy. Przygotuj się na zaskoczenie tym, co pojawi się w Twoich stolcach po tym naturalnym leczeniu, którym się dziś z Tobą podzielę. Cześć! Dziś podzielę się z Tobą starożytnym przepisem, który pomógł tysiącom ludzi rozwiązać problemy jelitowe w całkowicie naturalny sposób. Bez chemikaliów, bez drogich leków, bez wizyt u lekarza, tylko składniki, które prawdopodobnie już masz w domu. Ale najpierw musimy zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w naszym ciele z biegiem lat. Ludzkie jelito ma około 7 metrów długości, z niezliczonymi zakrętami i fałdami. W tych fałdach z biegiem lat niestrawione resztki jedzenia gromadzą się, tworząc coś w rodzaju skorupy na ściankach jelit. Ta skorupa nie tylko jest nieprzyjemna do wyobrażenia, ale także niebezpieczna. Znacznie zmniejsza zdolność Twoich jelit do wchłaniania ważnych składników odżywczych, a co gorsza zaczyna uwalniać toksyny, które są ponownie wchłaniane przez Twój organizm. To tak, jakbyś był powoli zatruwany od środka. Z biegiem czasu, szczególnie po 50, problem się nasila. Nasz układ trawienny naturalnie zwalnia. Produkujemy mniej enzymów trawiennych, a motoryka jelit, czyli te ruchy, które przesuwają pokarm przez układ trawienny, staje się wolniejsza. Dlatego tak wiele osób w tym wieku cierpi na przewlekłe zaparcia, gazy, wzdęcia i ciągłe uczucie ciężkości w brzuchu. Czy wiedziałeś, że jelita są często nazywane drugim mózgiem ludzkiego ciała? Dzieje się tak, ponieważ zawiera on ponad 100 milionów komórek nerwowych, więcej niż w całym twoim kręgosłupie. Te komórki tworzą sieć, która komunikuje się bezpośrednio z mózgiem, tworząc silne powiązanie między jelitami a umysłem.
Dlatego, gdy twoje jelita nie funkcjonują prawidłowo, całe twoje ciało odczuwa tego konsekwencje. Wiele osób nie jest świadomych tego związku. Ale problemy takie jak nerwowość, trudności ze snem, ciągłe zmęczenie, a nawet głęboki smutek mogą być bezpośrednio związane ze zdrowiem twoich jelit. Najnowsze badania pokazują, że aż 95% substancji, która sprawia, że czujemy się szczęśliwi i zadowoleni z życia, jest produkowane w jelitach. Kiedy twoje jelita są pełne toksycznych resztek, ta substancja nie jest prawidłowo produkowana, co wpływa na twój nastrój i jakość życia. Być może próbowałeś już różnych rozwiązań, aby poprawić trawienie. Środki przeczyszczające, które obiecują szybkie rezultaty, ale sprawiają, że twoje jelita stają się leniwe i uzależnione. Drogie suplementy, które dają tymczasową ulgę, ale nie rozwiązują przyczyny problemu. Restrykcyjne diety, które działają przez jakiś czas, ale trudno je utrzymać na dłuższą metę. Prawda jest taka, że przemysł farmaceutyczny zarabia miliardy na naszych problemach trawiennych. Jest niewielkie zainteresowanie promowaniem prostych i naturalnych rozwiązań, które możesz zastosować w domu praktycznie bez żadnych kosztów. W końcu, kto by na tym zarobił? Mieszanka, której cię nauczę, łączy ciepłą wodę z cytryną oraz oliwą z oliwek lub nasionami chia. Tak prosta kombinacja, że na pierwszy rzut oka może wydawać się nieszkodliwa, ale ma moc przemiany, gdy jest używana prawidłowo. Zrozummy każdy składnik tej potężnej mieszanki i dlaczego tak dobrze ze sobą współgrają. Temperatura wody jest bardzo ważna. Ciepła woda, nie wrząca, ale przyjemnie gorąca, pomaga rozluźnić mięśnie jelit, poprawiając ruchy przesuwające pokarm przez organizm. Dodatkowo ciepła woda pomaga rozpuszczać tłuszcze i resztki nagromadzone na ściankach jelit. Kiedy pijesz ciepłą wodę przed snem, twój organizm wykorzystuje czas odpoczynku, aby skupić się na oczyszczaniu i wewnętrznej regeneracji. Podczas snu twój układ trawienny nadal pracuje, ale bez ciągłego rozpraszania się przetwarzaniem nowych pokarmów. To idealny moment na głębokie oczyszczenie. Odpowiednie nawodnienie jest również kluczowe, aby zmiękczyć twarde stolce, które mogą zalegać w twoim jelicie grubym od kilku dni, tygodni, a nawet miesięcy. Cytryna jest naprawdę jednym z największych sprzymierzeńców naturalnej detoksykacji. Jej wysokie stężenie kwasu cytrynowego pobudza wątrobę do produkcji żółci, płynu niezbędnego do rozkładania tłuszczów i toksyn. Więcej żółci oznacza lepsze trawienie, a co za tym idzie, skuteczniejsze usuwanie resztek.
Cytryna ma również łagodne właściwości moczopędne, pomagając nerkom skuteczniej filtrować toksyny z krwi. To tworzy kompletny system detoksykacji. Podczas gdy jelita usuwają stare odpady, nerki pomagają przetwarzać toksyny uwalniane do krwiobiegu. Kolejną zaskakującą zaletą cytryny jest to, że pomaga ona zrównoważyć organizm. Chociaż cytryna jest kwaśna, kiedy ją spożywamy, w naszym organizmie ostatecznie tworzy mniej kwaśne środowisko, co utrudnia życie szkodliwym bakteriom i pasożytom, które wolą bardziej kwaśne warunki. Witamina C obecna w cytrynie również wzmacnia Twój układ odpornościowy, dając Twojemu organizmowi narzędzia potrzebne do zwalczania każdego patogenu, który może zostać uwolniony podczas procesu detoksykacji. Oliwa z oliwek extra virgin była używana przez tysiąclecia jako naturalny środek na problemy trawienne. Działa jak naturalny lubrykant dla przewodu pokarmowego, ułatwiając przechodzenie stolca przez jelita. Ale jego rola sięga znacznie dalej. Oliwa z oliwek zawiera polifenole i przeciwutleniacze, które zwalczają stany zapalne w okrężnicy, zmniejszając obrzęk i podrażnienie, które często towarzyszą przewlekłym problemom trawiennym. Regularne spożywanie oliwy z oliwek sprawia również, że twoja woreczek żółciowy pracuje lepiej, uwalniając płyn, który pomaga rozpuszczać resztki przyklejone do ścian jelit. To jak naturalny detergent do czyszczenia jelit od środka. Inną mało znaną zaletą oliwy z oliwek jest jej zdolność do wchłaniania toksyn. Kiedy oliwa z oliwek jest spożywana przed snem, może dosłownie zbierać toksyny z przewodu pokarmowego i usuwać je z organizmu następnego ranka. Nasiona chia są równie skuteczną alternatywą dla oliwy z oliwek w tej mieszance. Kiedy te małe nasiona mają kontakt z płynami, tworzą lepki żel, który znacznie zwiększa objętość stolca. Ten żel działa jak naturalna miotła, zamiatając ściany jelit i zbierając nagromadzone resztki. Pęcznienie nasion powoduje również delikatny, ale stały nacisk na ściany jelit, stymulując naturalne skurcze, które pomagają usuwać zalegający materiał. Nasiona chia są niezwykle bogate w błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny. Około 10 gramów błonnika znajduje się już w jednej łyżce stołowej. Ten błonnik odżywia korzystne bakterie w Twoich jelitach, wzmacniając mikrobiotę i poprawiając odporność.
Ponadto nasiona chia zawierają zdrowe tłuszcze, które pomagają zmniejszyć stany zapalne i łagodzą podrażnione jelita po latach złego odżywiania. Przepis nie mógłby być prostszy, ale sposób, w jaki go przygotowujesz i spożywasz, robi ogromną różnicę w efektach. W szklance. Nigdy nie używaj plastiku, ponieważ cytryna może z nim reagować. Wlej około 250 ml ciepłej, przefiltrowanej wody. Idealna temperatura to taka, przy której możesz pić napój komfortowo, bez jego schładzania. Wyciśnij połowę świeżej cytryny bezpośrednio do wody. Ważne jest, aby używać świeżej cytryny, a nie soku przemysłowego, który może zawierać konserwanty i dodane cukry. Teraz masz dwie opcje. Pierwsza opcja to dodanie jednej łyżki stołowej oliwy z oliwek z pierwszego tłoczenia. Upewnij się, że jest to oliwa extra virgin i dobrej jakości. Tłoczona na zimno, oliwy gorszej jakości mogą być poddane procesom, które usuwają ich korzystne składniki odżywcze. Drugą opcją, jeśli wolisz, jest dodanie jednej łyżki nasion chia. W tym przypadku dobrze wymieszaj i pozostaw na 5 minut przed spożyciem, aby nasiona utworzyły swój charakterystyczny żel. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki i wypij natychmiast przed snem. Najlepiej co najmniej 3 godziny po ostatnim posiłku. Nie jedz ani nie pij nic po tej mieszance. Pozwól jej działać przez całą noc, bez zakłóceń. Powtarzaj ten proces przez 5 kolejnych nocy, aby uzyskać najlepsze rezultaty. Ważne jest, aby zrozumieć, że każda osoba reaguje na to leczenie w unikalny sposób, ale istnieją wspólne wzorce, o których wiele osób wspomina. Pierwszego dnia możesz nie zauważyć znaczących zmian, chociaż niektóre osoby już zgłaszają wyraźniejsze ruchy jelit następnego ranka. Niektóre osoby doświadczają zwiększonej ilości gazów, co jest oznaką, że proces detoksykacji się rozpoczął. Drugiego dnia prawdopodobnie zauważysz zmiany w konsystencji i kolorze stolca. Mogą stać się ciemniejsze lub zielonkawe, co wskazuje na usuwanie starej żółci z organizmu. Niektóre osoby zgłaszają obecność małych, ciemnych fragmentów w stolcu. To stare resztki zaczynające odrywać się od ścian jelit. Trzeciego dnia wiele osób zaczyna zauważać bardziej dramatyczne rezultaty. Możesz wydalać materiał, który wygląda jak guma lub ma konsystencję śluzu. Nie bój się. To właśnie te resztki, które przez długi czas były uwięzione w fałdach twoich jelit.
Możesz zacząć odczuwać, że twój brzuch jest mniej wzdęty i pojawia się rosnące uczucie lekkości. Czwartego dnia wiele osób zgłasza częstsze i obfitsze wypróżnienia. Wydalany materiał może zawierać małe stwardniałe grudki lub ciemne włókna. Twoje ciało usuwa głębsze warstwy nagromadzonych resztek. Wiele osób zauważa znaczną poprawę energii i jasności umysłu na tym etapie. Piątego, ostatniego dnia kuracji prawdopodobnie będziesz już doświadczać znacznie lepszego funkcjonowania jelit. Twoje wypróżnienia będą bardziej kompletne i satysfakcjonujące. Wiele osób zgłasza, że dosłownie czują się lżejsze, jakby schudły i prawdopodobnie rzeczywiście straciły tylko nagromadzony materiał. Chociaż głównym celem tego leczenia jest oczyszczenie jelit, korzyści sięgają znacznie dalej. Kiedy ściany jelit są pokryte starymi resztkami, ich zdolność do wchłaniania składników odżywczych jest znacznie ograniczona. Usuwając tę barierę, twój organizm w końcu może prawidłowo wchłaniać składniki odżywcze z pożywienia, które spożywasz. Wiele osób stosujących tę kurację zgłasza, że ich paznokcie rosną mocniejsze, włosy stają się bardziej lśniące, a skóra jaśniejsza. Wszystko to są oznaki lepszego odżywienia komórkowego. Przewlekły stan zapalny o niskim nasileniu leży u podstaw wielu chorób związanych ze starzeniem się. Kiedy twoje jelita są przeciążone toksycznymi odpadami, toksyny są nieustannie uwalniane do krwiobiegu, wywołując reakcję zapalną w całym organizmie. Oczyszczając swoje jelita, zmniejszasz jedno z głównych źródeł stanu zapalnego w organizmie. Może się to objawiać jako zmniejszenie bólu stawów, mniejsze obrzęki kończyn, a nawet bardziej stabilne ciśnienie krwi. Około 70% Twojego układu odpornościowego znajduje się w jelitach. Kiedy Twoje jelita działają prawidłowo, Twój układ odpornościowy może skupić się na zwalczaniu prawdziwych zagrożeń, zamiast ciągle radzić sobie z toksynami przedostającymi się z jelit. Wiele osób zgłasza mniej przeziębień, zmniejszone alergie i ogólne poczucie większej odporności po zakończeniu tego leczenia. Jak wspomniałem wcześniej, oś jelita-mózg to potężne, dwukierunkowe połączenie. Kiedy twoje jelita są zdrowsze, produkcja neuroprzekaźników się normalizuje. Uczucie mgły umysłowej, lęku, a nawet objawy depresyjne często ulegają znaczącej poprawie po pełnym oczyszczeniu jelit.
Możesz się spodziewać, że obudzisz się czując się bardziej czujny, z jaśniejszymi myślami i bardziej stabilnym nastrojem. Warto zauważyć, że wiele zachcianek na cukier i rafinowane węglowodany wynika tak naprawdę z zaburzeń równowagi mikrobioty jelitowej. Szkodliwe bakterie, które żywią się cukrem, mogą dosłownie wpływać na Twoje zachcianki żywieniowe. Po tym pięciodniowym leczeniu wiele osób zgłasza znaczną redukcję zachcianek na przetworzoną i słodką żywność. To tak jakby kubki smakowe dostosowały się, by naturalnie preferować zdrowsze jedzenie. Chociaż ta mieszanka jest naturalna, ważne jest, aby używać jej z rozwagą. To leczenie nie jest zalecane dla osób z ostrymi problemami z pęcherzykiem żółciowym lub kamieniami żółciowymi, ponieważ oliwa z oliwek może wywołać kolki lub skurcze pęcherzyka żółciowego. Osoby z przewlekłą biegunką powinny skonsultować się z pracownikiem służby zdrowia przed podjęciem tego leczenia, ponieważ może to tymczasowo nasilić objawy. Jeśli przyjmujesz leki wpływające na krzepliwość krwi, takie jak warfaryna, Coumadin, porozmawiaj ze swoim lekarzem przed spożyciem dużych ilości nasion chia, ponieważ ich właściwości mogą potencjalnie wchodzić w interakcję z tymi lekami. Podczas kuracji pij co najmniej 2 litry wody w ciągu dnia, oprócz mieszanki na noc. Odpowiednie nawodnienie jest niezbędne, aby uniknąć dolegliwości takich jak bóle głowy czy zawroty głowy podczas procesu detoksykacji. Jeśli poczujesz bardzo silne skurcze lub jakikolwiek znaczny dyskomfort, zmniejsz ilość oliwy z oliwek lub chia o połowę przy następnej dawce i stopniowo zwiększaj w miarę swojej tolerancji. Aby utrzymać korzyści płynące z tego zabiegu oczyszczania jelit na dłuższą metę, rozważ powtarzanie tego pięciodniowego protokołu co 3 miesiące, aby regularnie dbać o zdrowie jelit. W zwykłe dni zacznij dzień od szklanki ciepłej wody z cytryną, aby delikatnie pobudzić swój układ trawienny. Zwiększ spożycie produktów fermentowanych, takich jak naturalny jogurt, kefir, kiszona kapusta lub kimchi. Te produkty są bogate w probiotyki, które pomagają utrzymać zdrową mikroflorę jelitową. Rozważ dodanie łyżeczki nasion chia do swojego codziennego śniadania, aby zapewnić stały dopływ błonnika rozpuszczalnego. Stopniowo ograniczaj spożycie przetworzonej żywności, rafinowanych cukrów i białej mąki, które mogą przyczyniać się do ponownego powstawania resztek w jelitach.
Ćwicz świadome żucie. Każdy kęs przeżuwaj co najmniej 20 razy. Trawienie zaczyna się w ustach, a odpowiednie żucie znacznie zmniejsza ilość pracy, jaką musi wykonać twoje jelito. Ten prosty domowy przepis pomógł tysiącom ludzi odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem trawiennym. Najlepsze jest to, że nie potrzebujesz niczego poza prostymi składnikami, które prawdopodobnie już masz w swojej kuchni. Wyobraź sobie, jak to jest budzić się każdego ranka, czując lekkość ciała, z nową energią i mając pewność, że twój układ trawienny działa tak, jak powinien. To nie jest tylko fantazja, to realna możliwość, która jest w zasięgu twojej ręki. Nasi przodkowie już znali moc tych prostych składników. To nie przypadek, że naturalne lekarstwa takie jak to przetrwały przez pokolenia, nawet mimo wszystkich postępów współczesnej medycyny. Natura dostarcza nam wszystkiego, czego potrzebujemy, aby utrzymać nasze ciało w równowadze. Prawdziwe zdrowie zaczyna się od wewnątrz. I wewnątrz twojego ciała niewiele rzeczy jest tak fundamentalnych jak prawidłowo funkcjonujący układ trawienny. Nie czekaj, aż problemy trawienne przerodzą się w poważniejsze schorzenia. Nie akceptuj, że dyskomfort jelitowy jest czymś normalnym po pewnym wieku. Zasługujesz na to, by czuć się dobrze na każdym etapie życia. Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach i pomóż innym odkryć to naturalne rozwiązanie. Twoja historia może być dokładnie tym, czego ktoś potrzebuje, aby zrobić pierwszy krok w kierunku lepszego zdrowia. I pamiętaj, masz moc, aby zadbać o swoje własne zdrowie. Małe zmiany takie jak ta mogą zrobić ogromną różnicę w twojej jakości życia. Do następnego filmu. Dbaj o siebie w naturalny sposób.